A teraz przed państwem wujek Suchar.
Facet odkrył nowe prezerwatywy olimpijskie. Kupił zestaw i pokazuje go w domu żonie. Dlaczego te kondomy nazywają się olimpijskie? Pyta się żona. Są w trzech kolorach, jak medale złoty, srebrny i brązowy, wyjaśnia mąż. A jaki dziś założysz? Zalotnie pyta żona. Jasne, że złoty, pręży się facet. Tak myślałam, założyłbyś srebrny i choć raz byłbyś drugi, co? Wiejska dyskoteka. Stoi samotnie dziewczyna. Nikt z nią nie tańczy. Nagle podbiega do niej jakiś chłopak i zaczynają tańczyć. Ona. Powiedz mi, czy jesteś stąd? Tak. To dlaczego ciebie wcześniej nie widziałam? Siedziałem przez piętnaście lat. Tak? A za co? Zabiłem swoją żonę siekierą. Ona poprawia włosy, obciąga sukienkę, zalotnie mruży oczy i mówi z figlarnym uśmiechem, więc jesteś wolny? Chłopak próbuje wyrwać podpitą dziewczynę w barze. Proponuje jej następujący zakład. Założymy się o dziesięć baksów, że cię wydupcę tak, jak jeszcze dupcona nie byłaś i że cię przy tym nie dotknę. Przybili zakład, wyszli z baru, zabrał ją do siebie i porządnie wyobracał. Rano ona go budzi i mówi, faktycznie było nieźle, ale bez dotykania się nie obeszło. Masz tu swoją dychę i spadaj.